Wyborczej. Hasło, pod którym będziemy pracować przez następne ponad dwa miesiące. Przedstawiamy to hasło wyborcze właśnie tutaj na krakowskim Przedmieściu, na chodniku przed Pałacem Prezydenckim, o który walczymy. Walczymy, przypomnę, o wejście do drugiej tury i o zwycięstwo, o urząd głowy państwa, o najważniejszy urząd w Polsce. Ja reprezentuję połączone siły ideowej prawicy, prawicy wolnorynkowej, prawicy narodowej, prawicy konserwatywnej i nie przedłużając, spróbuję teraz to hasło Państwu zaprezentować. Proszę bardzo. Przedstawiam hasło kampanii wyborczej. To hasło brzmi Naprzód Polsko. Naprzód Polsko to hasło, pod którym idziemy w tych wyborach. Naprzód Polsko to hasło wyrażające dynamizm naszych środowisk. Naprzód Polsko to hasło wyrażające aspiracje, niezaspokojone aspiracje naszego narodu, naszego społeczeństwa do Polski, która będzie lepsza, do Polski, która będzie oparta na naszych ideałach. Przypomnę, są to ideały właśnie wolnościowe, ideały konserwatywne, tradycyjne. Są to ideały narodowe i patriotyczne. Pod tymi hasłami nasze środowiska będą pracować. My chcemy, żeby Polska się rozwijała, żeby nie była tłamszona niepotrzebnymi regulacjami ani z kraju, ani z zagranicy. Chcemy, żeby Polska była dumna, była silna, żeby nikt Polsce nie narzucał, pod jakimi wartościami mamy budować swój porządek prawny, swój porządek ustrojowy. Będę te wszystkie wątki w kampanii wyborczej podczas konwencji regionalnych i konwencji ogólnopolskiej rozwijał. Uszczegółowienie tego hasła będzie prezentowane właśnie między innymi czternastego marca na konwencji ogólnopolskiej mojej kampanii prezydenckiej, na którą już w tej chwili zapraszam w imieniu sztabu, w imieniu Komitetu Wyborczego i w imieniu swoim własnym. No i cóż, zapraszam do tej wspólnej przygody, jaką jest prowadzona przez nas kampania wyborcza. Chciałbym podziękować mediom za to, że towarzyszą nam w tej trasie. Pojawiają się na wszystkich naszych spotkaniach. Przypomnę, że wczoraj byliśmy w Ostrołęce, w Wyszkowie, w piątek będziemy w Siedlcach, w weekend odwiedzimy województwo lubelskie, w niedzielę Zamość, w sobotę będziemy w Lublinie, w Chełmie, więc jeździmy zespołem, coraz większym zespołem. Nasze spotkania intensywniej z każdym dniem są organizowane, jest ich coraz więcej, więc też współpracujemy z coraz większą liczbą osób. No, ta kampania ma swoją dynamikę i myślę, że to hasło, to hasło wyborcze z wykrzyknikiem tą dynamikę wyraża. Jeszcze jedna rzecz, którą chcę powiedzieć, sympatyczna dla mnie, że wszyscy moi współpracownicy ten pomysł zaakceptowali, a mianowicie to hasło jest napisane moim charakterem pisma. To hasło to jest mój charakter pisma, więc ono jest autorskie nie tylko dlatego, że o tym haśle myślałem już w zeszłym roku, kiedy szykowaliśmy kampanię Konfederacji, kiedy startowaliśmy. Ostatecznie w zeszłym roku pracowaliśmy najpierw pod hasłem Wolność i Niepodległość, dwie wartości, które weszły później do naszej nazwy partii.
Teraz natomiast to hasło nieco bardziej w cieniu, przypomniał je Robert Winnicki, który je proponował. Ja z radością przystałem na tą propozycję, dlatego że też po prostu od dawna to hasło mi chodziło po głowie. Właśnie hasło Naprzód Polsko. Hasło, pod którym naprawdę wszyscy w Konfederacji mogą się podpisać i mogą się podpisać miliony Polaków, którzy w Konfederacji jeszcze nie są, ale mogą nas poprzeć, bo my tworzymy prawdziwą, prawicową alternatywę dla sił głównego nurtu centrum, lewicy i, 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 i zagranicy, zagranicy, która też próbuje przemeblowywać naszą scenę polityczną i naszą kulturę. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, bardzo chętnie odpowiem.
Czy wybiera się pan dzisiaj na spotkanie do pana premiera na piętnastą trzydzieści?
Trwają w tej sprawie konsultacje, zobaczymy jeszcze, kto będzie reprezentował nasze środowisko. Nie wykluczam tego, natomiast nie chcę w tej chwili tego potwierdzać, ponieważ od razu po naszej prezentacji hasła muszę jeszcze po prostu porozmawiać z moimi kolegami z Konfederacji, z przywództwa Konfederacji i tam ustalimy, kto będzie.
Ale rozumiem, że ktoś będzie na pewno, tylko pan jeszcze nie wie, czy pan.
Nie chcę w tej chwili tej sprawy komentować, zaraz ustalimy po tym wydarzeniu z kolegami z przywództwa Konfederacji, jak postąpimy.
A to jest dobry pomysł, takie spotkanie?
Zawsze rozmawiać warto i ja uczestniczyłem już u pana premiera Morawieckiego w kancelarii premiera na zaproszenie ministra Dworczyka w konsultacjach. To były konsultacje dotyczące ustawy mającej ochronić dzieci przed zbyt łatwym dostępem do pornografii. Podczas tej, tych konsultacji powiedziałem, że życzyłbym sobie, by stało się to standardem, że w sprawie każdego istotnego projektu, każdej istotnej sprawy premier rozmawia ze wszystkimi siłami politycznymi. Podobnie powiedziałem to samo po wizycie tutaj w Pałacu Prezydenckim, kiedy zostaliśmy po raz pierwszy przez pięć lat prezydentury Andrzeja Dudy, pana prezydenta, zaproszeni na konsultacje w sprawie ustaw o sądach, że również we wszystkich ważnych sprawach powinniśmy być zapraszani. Przypomnę też, że mimo że minęło już wiele miesięcy od wyborów, przedstawiciele Konfederacji nie zostali doproszeni do ważnego ciała konsultacyjnego przy panu prezydencie, czyli do Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Czy mają Państwo inne pytania?
Panie pośle, czy pan podpisałby ustawę przekazującą blisko dwa miliardy złotych na media publiczne, jeśli miałby pan taką okazję? Co powinien zrobić pan prezydent Andrzej Duda?
Ja od wielu tygodni wzywam pana prezydenta Andrzeja Dudę i apeluję, żeby zawetował tą ustawę. Jakkolwiek jestem zwolennikiem istnienia mediów publicznych, co nie jest charakterystyczne dla wszystkich w Konfederacji, bo na przykład koledzy ze środowiska partii Korwin najchętniej by telewizję publiczną sprywatyzowali, szczególnie wobec tego, co ona pokazuje. Ja zawsze byłem zwolennikiem mediów publicznych, pracowałem nad ustawami o mediach publicznych, byłem w Radzie Programowej Telewizji Publicznej. Wydaje mi się, że poznałem tę instytucję nie najgorzej, zarówno jako widz, jak i jako ktoś, kto w niej bywał jako gość, jak i ktoś, kto miał przyjemność rozmawiać z dyrektorami czy członkami zarządów. I uważam, że sposób zarządzania telewizją publiczną w tej chwili absolutnie nie usprawiedliwia jakiegokolwiek transferu dużych kwot pieniędzy podatnika na y, działanie na większą skalę w tej formule, w jakiej telewizja publiczna działa w tym momencie.
Uważam absolutnie, że to jest nieakceptowalne. Jest to telewizja zdominowana przez propagandę jednej opcji politycznej. Tak nie powinno być. Powinna być równomierność, jeśli chodzi o materiały informacyjne, obiektywizm, rzetelność. Powinna być równowaga, jeśli chodzi o zaproszenie do głównych programów. Nie powinno być materiałów szyderczych, wyśmiewających inne opcje, wyśmiewających kontrkandydatów wobec partii rządzącej. To jest propaganda, a my potrzebujemy dobrych mediów, które prezentują dobry, wysoki poziom. Dlatego cieszy mnie sytuacja, kiedy widzę, że dobre, ambitne formaty pojawiają się także w mediach komercyjnych. Kiedy w ostatnich latach pojawiły się w mediach komercyjnych debaty wyborcze organizowane ambitniej. Przypomnę, że w zeszłym roku debaty główne w T V P były skrócone do minimum, do czterdziestu pięciu minut. Wynikało to z ograniczeń krajowej, rozporządzenia Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Natomiast to media komercyjne zrobiły więcej debat, te debaty były dłuższe, bardziej wyczerpujące, więc to pokazuje, że mamy dobrą konkurencję na rynku medialnym i uważam, że T V P powinna stanąć do tej konkurencji. A co do samej kwoty, no to kwota dwóch miliardów złotych jest kwotą astronomiczną. Zwykle jakieś dofinansowania rządowe dla różnych spraw liczy się w setkach tysięcy złotych albo w milionach. Jest to chyba jedyne dofinansowanie liczone w miliardach, pomijając proces oddłużania służby zdrowia, który przez ostatnie dziesięciolecia trwał. Także uważam, że tutaj trzeba znać miarę i chciałbym, żeby pan prezydent Andrzej Duda wykazał się gospodarnością, był dobrym gospodarzem i tę ustawę zawetował. Przypomnę też, że apelowałem o weta w sprawie ustawy cukrowej i dodatkowego podatku na oszczędności emerytalne Polaków, czyli zabranie części pieniędzy zgromadzonych w O F E prosto do budżetu na rozdawnictwo, które PiS w okresie przedwyborczym szczególnie chętnie praktykuje.
Czy pana zdaniem koronawirus ma wpłynąć jakoś na kampanię wyborczą?
No oczywiście każde dramatyczne czy budzące emocje społeczne wydarzenia mogą wpłynąć na kampanię i bez wątpienia epidemia koronawirusa jest takim budzącym szerokie emocje społeczne wydarzeniem, natomiast uważam, że rolą polityków w takiej sytuacji nie jest żerować na tragedii czy rozbudzać emocje społeczne. Rolą polityków jest te nastroje uspokajać, szczególnie polityków kandydujących do urzędu głowy państwa. Dlatego przypomnę, że w poniedziałek podczas specjalnego posiedzenia Sejmu, najpierw w zeszłym tygodniu reprezentując Konfederację na konwencie seniorów, jako jedyny z reprezentantów wszystkich sił w imieniu Konfederacji wyraziłem sceptycyzm wobec zwoływania tego nadzwyczajnego posiedzenia Sejmu, ponieważ w naszej ocenie było ono po prostu niepotrzebne. E, uważaliśmy, że prezydent powinien raczej niż nadzwyczajne posiedzenie Sejmu to zwołać Radę Gabinetową, na której odpytałby ministrów o stan przygotowań. Druga sprawa, podczas swojego wystąpienia w poniedziałek w Sejmie zwróciłem właśnie uwagę na to, że my powinniśmy jako liderzy, jako politycy zwracać się w formie interpelacji, w formie zapytań, a nie w formie domysłów formułowanych w mediach społecznościowych. A to zrobiła kandydatka do urzędu prezydenta Platformy Obywatelskiej, pani Małgorzata Kidawa-Błońska, powielając jakieś niesprawdzone plotki, sugerując, że rząd ukrywa doniesienia o przypadkach choroby, które jakoby miały być w Warszawie. To jest nieodpowiedzialne. Nam jako politykom nie wolno takich rzeczy robić, bo ludzie słuchają tego, co powiemy, no i później wzmaga się strach, czy może wzmóc się chaos. A lekarze czy pracownicy wszystkich państwowych służb potrzebują teraz spokoju, żeby móc wykonywać swoje obowiązki i żeby przypadkiem nie doszło do żadnej tragedii.
Jeżeli ten koronawirus się rozszerzy, czy e, państwo będą ograniczać jakoś spotkania ze swoimi wyborcami, e, czy będzie się odbywały w mniejszych grupach?
Byłem pytany o tą kwestię już wczoraj, czy będziemy motywo- modyfikować strategię prowadzenia kampanii wyborczej w związku z epidemią koronawirusa. Moja odpowiedź brzmi następująco. Dopóki nie będzie jakichś jasnych wytycznych ze strony odpowiedzialnych za zdrowie publiczne państwowych służb, to my sami nie będziemy modyfikować scenariusza naszych działań. Trwa kampania wyborcza, spotykamy się z wyborcami. Gdybyśmy teraz się zaczęli izolować, to to by mogło tylko napędzać jakąś zupełnie niepotrzebną panikę. Jeżeli natomiast pojawią się ze strony służb państwowych odpowiedzialnych za bezpieczeństwo i nasze, i wszystkich Polaków zalecenia, żeby jakieś zbiorowe wydarzenia zmienić ich sposób organizacji albo po prostu odwołać, no to wówczas, kiedy te zalecenia będą miały wiążący charakter, takim zaleceniom się po prostu w sposób posłuszny podporządkujemy. Natomiast do tego momentu nic mi o takich zaleceniach nie wiadomo. Ludziom z mojego sztabu, patrzę w ich kierunku, też nie. W związku z czym pracujemy normalnie i chcemy budzić wśród Polaków optymizm, entuzjazm i wyzwalać energię, tak jak to wynika z naszego hasła Naprzód Polsko, a nie siać panikę i postrach. Już jest wystarczająco dużo złych emocji i w mediach, i w społeczeństwie. My chcemy to zmieniać na lepsze.
Czy okoliczności podpisywania ustaw przez prezydenta, na przykład w przypadku trzynastej emerytury, nie jest wykorzystywaniem stanowiska w kampanii wyborczej?
Wszystko, co pan prezydent robi od wielu miesięcy, jest kampanią wyborczą. Tak działa polityka demokratyczna, że ten, kto sprawuje jakiś urząd i walczy o reelekcję, wpisuje wszystkie swoje wydarzenia w kampanię wyborczą i ma znacznie łatwiejsze możliwości prowadzenia kampanii wyborczej, bo ma oczywiście do dyspozycji ogromne zaplecze administracyjne samej Kancelarii Prezydenta. Przypomnijmy, że budżet to jest około pół miliarda. Ma do dyspozycji także wstęp, otwarte drzwi do niemal wszystkich instytucji państwowych, w których może się pojawiać. Oczywiście dla nas, jako dla siły opozycyjnej, siły ideowej prawicy, drzwi wielu instytucji państwowych są zamknięte, nawet drzwi opiniotwórczych programów w mediach publicznych są zamknięte. Dam drobny przykład, na przykład do weekendowych rozmów w programie trzecim Polskiego Radia nie jesteśmy zapraszani z zasady. Tam wymyślono taką zasadę w programie trzecim Polskiego Radia, że sprawiedliwie jest wtedy, jak jest porówno rządu i opozycji, więc bierze się trzy osoby z partii rządzącej, trzy osoby z opozycji, no i te trzy osoby, wybór władz na, naznaczonych przez PiS, to jest Lewica, P S L i Platforma Obywatelska. Konfederacja w ramach tych zasad sprawiedliwości nie mieści się do weekendowych programów, w których dyskutuje się o polityce. Więc reguły prowadzenia kampanii wyborczej nie są równe, nie są równe ani jeśli chodzi o dostęp do mediów, ani do finansów. I oczywiście pan prezydent Andrzej Duda różne wydarzenia, które prowadzi, podpisywanie ustaw, Wprzęga w swoją kampanię wyborczą. Dla każdego, kto jest inteligentny i obserwuje działania, jest to jasne. Natomiast z drugiej strony nie atakowałbym akurat za to prezydenta, raczej atakowałbym za jakość tych decyzji. Tam, gdzie pan prezydent Andrzej Duda składa podpis, tam my oczekiwalibyśmy weta. Jest między nami po prostu ogromna różnica programowa. Z perspektywy Konfederacji, prezydentura pana prezydenta Andrzeja Dudy w sprawach światopoglądowych to jest prezydentura co najwyżej centrowa. W żadnym wypadku nie jest konserwatywna, ponieważ pan prezydent Andrzej Duda nie wyszedł z żadnym konserwatywnym projektem. Nic nam nie wiadomo, by negocjował z rządem jakiekolwiek konserwatywne rozwiązania, które były obiecywane w kampaniach wyborczych. Natomiast w warstwie polityki społeczno-gospodarczej prezydentura pana Andrzeja Dudy jest prezydenturą socjaldemokratyczną. Tą politykę, którą pan prezydent Andrzej Duda jeździ po kraju i w tej chwili afirmuje i reklamuje, jest to klasyczna polityka lewicowych partii o profilu socjaldemokratycznych. Dokładnie to samo my podczas swoich spotkań z wyborcami krytykujemy. Także można by powiedzieć, że PiS w tej chwili gromadzi wyborców prawicowych, którzy jednak no, w jakiś sposób najwyraźniej nie przeszkadza im to, że partia przez nich popierana realizuje program socjaldemokratyczny i prezydent to afirmuje. Natomiast my swoją ofertę adresujemy do wyborców konserwatywnych, narodowych, wolnościowych, którzy chcą realizacji programu prawicowego i nie zaspokaja ich wyłącznie artykułowanie patriotycznych frazesów.
Co pan sądzi o finansowaniu kampanii Andrzeja Dudy przez Kancelarię Prezydenta?
Zgodnie z przepisami o finansowaniu kampanii wyborczej, kampania wyborcza powinna być finansowana przez komitet wyborczy. Jeżeli jest przypadek innego finansowania kampanii wyborczej, no to sądzę, że powinny się tym zająć odpowiednie do tego instytucje, czy to Państwowa Komisja Wyborcza, czy w przypadku rażącego złamania prawa wyborczego służby odpowiedzialne za praworządność. Nie wiem, jaki konkretnie przypadek ma Pani na myśli finansowania.
Chodzi o wypowiedź pana Bielana.
Proszę powtórzyć, bo nie słyszę.
Chodzi o wypowiedź pana Bielana.
Nie wiem dokładnie, jaki przypadek finansowania kampanii wyborczej ma Pani na myśli i jaką wypowiedź pana Bielana. Jeżeli jest Pani w stanie ją przytoczyć, to ją skomentuję. Dobrze, czy są jeszcze jakieś inne pytania? Jeżeli nie, to oddam głos rzecznik naszej kampanii, Ani Bryłce.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję za udział. Zapraszam do śledzenia całej naszej trasy kampanii Bosak dwa tysiące dwadzieścia na stronie bosak dwa tysiące dwadzieścia kropka p l. Ruszamy w kraju, jutro odwiedzimy Siedlce, w najbliższym, najbliższą sobotę i niedzielę Lublin, Chełm, Zamość. Jedziemy na Lubelszczyznę. Zachęcamy do śledzenia naszej kampanii. Dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo i chciałbym zaprosić też moich